Siemandero, jest z nami Franek. Franek osobiście i prywatnie jest moim synem. Będzie w końcu mnie kiedyś zastępował. No i tutaj na przykładzie Franka chciałbym przedstawić Wam Bartonika DB125 3L. Dlaczego 3L? Ponieważ ma na kołach 17-calowych oraz 14-calowych. Jest to opcja dla dzieciaków bardzo odważnych, dla dzieciaczków jeżdżących już od praktycznie odkąd zeszli z wózka. One kosztują około 4000 zł. W nowych malowaniach, tu akurat mamy niebieskie w <clears throat> standardzie oraz tym takim czarno-żółtym. Franek, jak się czujesz na nim?
Dobrze.
Weź przełóż mi prawą nogę na lewą.
Tylko trzeba go trochę obniżyć.
Prawą nogę na lewą. Czyli co, robimy projekt siedmiolatek na 125 z kołami 17-calowym.
Trzeba obniżyć.
Bo chcesz, obniżymy go i będziesz hopy pokonywał, nie? Będziesz latał? Dobrze, więc zobaczymy. Obniżymy go i zobaczymy, co z tego będzie.